Cześć, z cyklu Tarot w sześćdziesiąt sekund chciałbym szybko powiedzieć o karcie, którą bardzo lubię. To jest czwórka buław. Czwórka buław ogólnie symbolizuje świętowanie, stabilność, harmonię i radość. To są takie rzeczy, które też widać na, na tych załączonym rysunku, akurat w tej przypadku tej talii. E, ogólnie podsumowanie, no czwórka buław to pozytywna karta wskazująca na celebrację, stabilność, wszystkie sprawy, które są bardzo pozytywne w naszym życiu. Świętowanie, stabilność, dom, radość, harmonia. W kontekście spotkania z kimś to może sugerować, że, że to spotkanie jest bardzo, będzie owocne, pozytywne i zawsze przyniesie, albo może przynieść stabilność i radość. Fajna karta, ja ją bardzo lubię i lubię, kiedy w moich rozkładach się pojawia i zawsze, zawsze ona odzwierciedla tą fajną rzeczywistość. Trzymajcie się!